Widzisz. dobrze wiesz, to nie jej winasz ojciec ją, a nie ciebie. Bo to nieprawda, prawda. Ojciec zapomniał o tobie na wiele lat przed spotkaniem z Fiorello. To nie zmienia faktu, że ona jest egoistką, bez Żeby być z tobą, żeby dostać wszystko. To nie tak. Jest chciwą oportunistką. Pragnęła tylko majątku Twojego ojca. Kiedy zostawił jej połowę, zawróciła Ci w głowie, żeby zdobyć resztę. To nieprawda. Kiedy nie udało jej się związać z Tobą, znalazła sobie milionera. Teraz spotyka się z Millerem i bawi Tobą. Nie zauważyłeś? To też nieprawda. Ona szuka wyłącznie mężczyzn z bogatych, żeby otumanić ich jakimś kłamstwem. Mama, i tu? Ale ty jesteś naiwny. Pomyślałam nawet, że to dziecko, które niby straciła, nigdy nie istniało. Dość. To dziecko żyło. Wymyśliła je, żeby cię wzruszyć. Zauważyła, jakie wrażenie zrobiła na tobie wiadomość, że Ofelia spodziewa się twojego dziecka. Ofelia nigdy nie była w ciąży, a Fiorella tak. Niech będzie jak. Chcesz. Wierz jej. Cierp na własne życzenie. Ale nie spodziewaj się, że Cię zrozumiem. Nigdy jej nie zaakceptuję. Mam już tego dość. Powiedz, że chciałam wrócić do Andresa, on znowu wybrał matkę. Przewidziałaś to? Zamiast stanąć, tobie, za Zamiast stanąć przy tobie, pobiegł za nią. Jak zawsze mamusia. W końcu chcę o nim zapomnieć. Zerwać z serca. Wiele razy słyszałam tę piosenkę. Ale zjawia się Andras i wariujesz. I nie na to sposób. Jaki? Wyjdę za Luisa. Czyś ty kompletnie zgłupiała? To zupełnie inna sprawa. Nie wiem, co robisz. Nic nie rozumiem. Mówiłam ci, że Luis do ciebie pasuje. Ale nie traktuj go jak wyjścia awaryjnego. Jak możesz wyjść za kogoś, kogo nie kochasz? Poślubiłam ukochanego i nic z tego nie wyszło. I to ma być wymówka Nic cię nie obchodzą uczucielu i Zalberta? Próbuję się w nim zakochać. Gdyby można było zakochać się na rozkaz, nie zakochałabym się w pichonku. To co innego. Co innego, bo ty jesteś ty, a ja to ja? Chcę, żebyś się zakochała w Luisie, ale tak się nie da. Jeśli nic nie zrobię, nie zapomnę o Andresie. Brakuje mi sił. Kocham go. Muszę więc zaręczyć się z kimś innym i wyjść za niego.

to imię budzi we mnie od razu. Gdyby zniknął, byłbym szczęśliwy. Ale on nie wie. Nie musisz się z tym liczyć. Jeśli Fiorella do niego wróci, będziesz cierpiał o wiele bardziej. Za tydzień będę wiedział, co mnie czeka. Musiałam pocałować Piczona. Gdyby nie ta grubaska, to Piczoni ja... Tylko nie mów, do czego by doszło. Nigdy sobie nie wyobrażałaś, że kochać się w pracy, a ktoś może otworzyć jej drzwi? Nie mówiłam, że posunął się do Nie w biurze. Musiałam przejąć inicjatywę, bo Pichon zlekał. A nie wyleciałabyś z pracy. Gdyby to była pani Montenegro albo pani Roberta, wybuchłby skandal. A Pichon nic ci nie powiedział? W ogóle nie zareagował. O wilku mowa. Przyjechał Andres? Jeszcze nie. Muszę z nim pomówić. Dzwonił, że jest już w drodze. Co ci jest? Dlaczego jesteś złym? Zdenerwowały mnie pewne sprawy. Można wiedzieć co? Pan Guzman coś ci zrobił? Fiorella i Andres zaprosili do rezydencji Hoki na spowolnę. Nie powinni mu dawać nagrody za złe traktowanie Pauli. Witaj skarbie, jak się miewasz? Dobrze. Jak się przyjęli? Cudownie. Śliczne dziecko. To Andresito, wcześniej w Fiore. Ma na imię Adres? To sympatyczne? Nazwali go na cześć, swojego bratanka. Maleństwo było bardzo chore, leżało w klinice. Twój bratanek oddał dla niego krew i uratował mu życie. To za niezwykła historia. Zwyczajny przypadek. Podobne przypadki nie istnieją. Jak to nie? To właśnie jest przypadek. A dziecko jest tu z wizytą? Teraz mieszka z nami, bo oboje jego rodzice umarli. Wiara się nim zaopiekowały. Jest taka dobra. Przecież opieka nad dzieckiem musi być trudna. Nie, to łatwe. Ja jej pomagam. Widać już twój brzusek. Jestem szczęśliwa, że zaszłam w ciąży, ale trochę się boję. Nie masz powodu. Chcesz mieć chłopca czy dziewczynkę? Ja bym chciała dziewczynkę, ale Joaquin wolałby chłopczyka. Wszystko jedno, byleby było zdrowe. Będzie, będzie. Mi się zdaje, że twój mąż jest trochę trudny. Kto tak mówi? Byłoby nudno, gdyby robił wszystko, co mu każę. Mój mąż jest skinieniem mojego palca, a tyle lat jesteśmy po sobie i na dodatek nadal zakochani. Jakie to szczęście. Jeśli jest niedobry dla ciebie, to godzin. Jeszcze masz czas, żeby zacząć od nowa. Ty jest cieleni? Pytałem, jak się miwa i zaraz postanowimy. To nic ważnego. Nikt nie jest smutny bez powodu. Jest trochę niewyzwyczajna. Cały świat ją podziwia. Nasza chce ustalić swoją pozycję. Co się z nią dzieje? Nie możesz zapytać, kiedy zejdę. Czy się? Gaspar na mnie czeka. Ma mi pomóc w przeegzaminie. No, ma no, no, wreszcie. Chyba powinni nam od razu wyjść. Wiedziałem, że chcę że Dlatego tu jestem. Nie mamy o czym rozmawiać. Ależ mamy. Lepiej im nie Nie chodzi o dziecko. Kocham cię i nie chcę cię stracić. Mówisz poważnie? Oczywiście. A gdybym nie była w ciąży, powiedziałbyś matce, że mnie kochasz? Nawet gdybyś nie była w ciąży. Ale przecież jesteś. Nigdy nie sprzeciwisz się swojej matce. Lepiej już pójdę. Nie zostawicie. Będę walczył do końca. Zobacz, jak drży. Ale to nie ma wpływu na moje postępowanie. Uważaj. Bogaci chłopcy obiecują różne rzeczy, ale nigdy nie dotrzymują słowa. Pani nie ma prawa tak mówić. Przeciwnie. Zapomniałaś już, że Twoja matka wyrzuciła mnie z domu, mimo obietnic Twojego brata? Że z jej winy nigdy mnie nie szukał? Nigdy jej się nie przeciwstawił? Nasza sytuacja jest inna. Żyjecie na łasce, pani Roberty i dlatego nie jesteście zdolni się sprzeciwić. Bądź szczery. Powiedz jej, że już nigdy więcej jej nie zobaczysz i pożegnaj się z nią. Nie zrobię tego. Jeśli ją kochasz, nie będziesz dłużej sprawiał jej bólu. Odejdź i nie szukaj jej. Ona nie zasługuje na twoje obietnice bez pokrycia. Nie słuchaj jej. Między nami będzie inaczej. Ona ma rację. Nie chcę dłużej cierpieć. Nie pozwolę ci odejść. Wysłuchaj mnie, błagam. Rozmawiałam z Fiorellą, tak się cieszę. Co się dzieje? Norma zamieszka w naszym mieszkanku. Co o tym myślisz? Jak dobrze, że przyszedłeś. Muszę pomówić z Pichonem. Możesz zostawić nas samych? Powiedz mi, chcesz, czy, że nie chcesz mnie znać. Nie znosiłabym tylu upokorzeń. Prączę cię. To są typowe skutki dzielenia gabinetu. To był kaprys twojej fioreli. Ona nic nie robi, a ja się zabijam, ciągnąc te firmę. Za chwilę zostawię Ci gabinet. Obiecuję, że znajdę dla Ciebie pokój. Wiesz, że po powrocie Firelli i Pani Roberty nie ma miejsca. Trzeba będzie coś znaleźć. Zamierzasz posadzić mnie w redakcji wśród tych idiotek. Nie myślałem o tym, ale jeśli chcesz... Dzięki. Nie potrzebuję, Nie potrzebuję Twojej pomocy. Znajdę sobie jakieś. Dziękuję. Na. proszę. na minę. Wszystko kończy się kłopotem. Nawet rozmowa z Rebeką. Nie martw się. Ona jest złośliwa. Mimo to, to kłopot. Rozmawiamy o Joaquin i Pauli? Mieliście dobre intencje, ale popełniacie błąd. Widzę, że się pogodziliście. Dziękuję, zwłaszcza panience Pauli. Nie mów tak do mnie. Jesteśmy przyjaciółkami, no i już nie jestem panienką. To tak, przyzwyczajenie. Daj spokój. Jadę do naszej dzielnicy. Mogę cię potrócić. Nie chcę sprawiać kłopotów. Jedziemy. Ja też się tam wybieram. Mogę pojechać dla mnie? Nie, lepiej zostanie z Paulą. Nie. O co chodzi? Chcę z wami pojechać. Mogę? Lepiej tu zostaniesz. Dziękuję. Co ci jest, braciszku? Zgadzam się z tobą. Pomagamy Pauli, a korzysta na tym Joaquin. Ten łobuz chce zwyczajnie zyskać na związku z solą. Chce zacząć wątpliwość, chce zacząć wątpliwość. Incluso nie jest wart. Jak mamy pomóc Taui, skoro ona nie widzi, że on nic nie jest wart? Zwłaszcza teraz, kiedy jest w ciąży. Nic nie możemy zrobić. Ale coś trzeba. Obiecuję, że będę go pilnował. Hakim nie powtórzy swoich zagrożeń. I w brutalu. Takim mnie lubi dzika bestia troglodyta. Wiesz, że wola kiedy jesteśmy u siebie niż w jakimś podłym hoteliku.